Cześć, witam was z tej strony Kuper, a to jest Fabuła Show i kolejny odcinek z God of War'a. Właśnie się dowiedzieliśmy, że jesteśmy praktycznie w poprzednim odcinku, na końcu poprzedniego odcinka się dowiedzieliśmy, że jesteśmy praktycznie na szczycie góry. Powiem wam tak, jest chyba tak z 15 po północy. Mnie troszeczkę głowa boli, ale zauważyłem, że dawno nie nagrywałem, więc w sumie w takim stanie, a nie innym nagram. Mam nadzieję, docencie to łapeczką. Nigdy was o to nie proszę. Nigdy was o to nie proszę, ale docencie to łapeczką w górę. Fajnie wygląda śnieg w tej grze.
Uszkodzony kołczan spowolni cię w walce. Ból tolerujemy, ale wadliwej broni nie. Powinno trzymać. Dobrze?
Dobrze.
Idź.
He, idź.
Spokój, chłopcze. Patrz pod nogi.
Zaraz, nie ominąłem czegoś po drodze przez przypadek? A widzicie, abym ominął. Nie wiem, czy długi będzie ten odcinek. Naprawdę, jeżeli za krótki będzie, to przepraszam, bo... Ale mówię, ale chociaż będzie. Lepiej, żeby był. W końcu. Rozwalę i troszeczkę taki bez emocji będę. Rozdeptany.
Leżę!
Tego muszę bez broni bić.
Mogę już ruszać! Nie jestem gotów!
Dobra. Spadł. Coś zyskaliśmy od niego. O kurde, następny. Obydwaj padli, czy co? Jak ja niezorientowany, co tu się dzieje. Ale ja przymulony dzisiaj. Dobra. Trzeba się rozkręcić. Tutaj fajnie, że młody piorunami strzela. Zobaczymy, jak się historia tutaj potoczy i czy to czasem nie jest koniec już?
Fajki li. Dobra, mamy tu jeszcze życie. Tego z tym nic nie zrobimy, nie? No nie. Nawet jak młody w to piorunem strzeli. Nic kompletnie. Tam nic, tu znajdźka. Chyba kielich. Tak, do dna czwarty już kielich znaleźliśmy. Proszę bardzo, jeszcze dwa kielichy.
Musi być jakaś droga.
<laughs> No, nie za bardzo na razie, bo tu też jest skrzynia, ale zablokowana. Tutaj mamy drogę. Chodź, młody.
Też słyszysz te głosy, prawda?
Tak, bądź cicho.
Ale naprawdę.
Drażliwy temat.
Brzmi jak człowiek, który był u nas w domu. Podobno go zabiłeś.
Widzę, że tym razem wziąłeś obstawę. Sprawa musi być ważna, skoro sami synowie Tora zaszczycili mnie obecnością. Jak tam?
O! A kto tu jest?
Cały czas tak się zabijacie o względy tatusia?
Ej, a ten po środku tam?
Mężczyzna z tatuażami. Ślady wskazują, że podróżuje z dzieckiem. Gdzie się teraz udadzą?
Skąd miałbym to wiedzieć?
Jesteś największym mędrcem wśród żywych, czyż nie?
Sądzę, że tylko wśród żywych.
Pomóż mi, a ja pomogę tobie. Powiedz mi, gdzie są, a ja pogadam z Odynem.
Twój ojciec mnie nie puści, Baldurze, i nie pozwoli ci mnie zabić. Nie masz mi nic do zaoferowania. Możesz zabrać te pytania, te groźby i tych dwóch durnych pajaców i spadać!
Ty, wyjaśnił ich.
Gdy nikt nie będzie patrzył, wrócimy po twoje drugie oko.
Nie zapominaj.
On wygląda jak człowiek drzewo, bo nie widzę jego ciała.
Dokładnie tak, wszędzie.
Człowiek drzewo ich wyjaśnił, nie? Albo on jest po prostu przybity do drzewa. Baldur. Czyli to jest ten Baldur, z którym się biliśmy w drugim odcinku. Dobrze pamiętam, że to był drugi. Baldur. Jeden z asów, syn Odyna, brat Tora, pojawił się pod naszym domem. Ojciec z nim walczył i go zabił, a przynajmniej tak nam się wydawało. Wygląda na to, że Baldur nie czuje bólu. Teraz ściga nas w towarzystwie swych bratanków, a my nie mamy pojęcia dlaczego. Dlatego, że się z nami bił, my jakby skręciliśmy mu kark, nie wiadomo dlaczego przeżył. I no. No i dlatego nas ściga, on chce nas zabić. No co, no, proste. Proste jak robienie se kanapek. Tak.
Dobra, wbijamy tu na górę.
A, właśnie o was rozmawialiśmy. Wytatuowany mężczyzna z dzieckiem.
Chłopcze, sprawdź, czy poszli i jesteśmy tu sami.
Widzieliśmy, jak odchodzą.
Rób, co mówię.
No ty zobacz tam, a to ty.
On nie wie, czym jesteś.
On jest...
I chcę, żeby tak zostało. Kim jesteś?
Ja? Jestem ambasadorem bogów, gigantów i wszystkich stworzeń z dziewięciu światów. Znam każdy zakątek tych krain, każdy język, każdą wojnę, każdą umowę. Zwą mnie Mimir, najmądrzejszy człowiek świata, który zna każdą odpowiedź na każde pytanie.
Czemu ściga nas syn Odyna?
No dobra, mam trochę braków wiedzy, ale Odyn więzi mnie tu od 109 zim. Mam łeb na karku. Rozgryzę to. Słowo, tylko daj mi czas.
Nikogo nie ma, tak jak mówiłem.
Matka chłopca nie żyje. Chciała, żeby...
Chciała, żebyśmy rozsypali jej prochy z najwyższego szczytu wszystkich światów.
O, to jesteście w złym miejscu, braciszku. Najwyższa góra nie znajduje się w Midgardzie, ale w Jotunheimie, świecie gigantów.
Nie!
Nie mogło jej chodzić o to.
Spójrzcie. To ostatni znany most prowadzący do Jotunheimu. Widzicie ten szczyt? Wyglądający jak palce giganta, to najwyższa góra wszystkich światów. Jest tam.
To skorzystajmy z mostu. Mamy Bifrost.
Gdy giganci zniszczyli pozostałe mosty do swego świata, ten zamknęli tajemną runą. Jeśli istnieje, tylko giganci znają jej sekret.
A wszyscy opuścili Midgard dawno temu.
Prawda? Jednakże dziś wichry przeznaczenia wywołały istne tornado zbiegów okoliczności. Jest tylko jedna osoba, która może was zaprowadzić do celu. I na szczęście nie mam żadnych planów na dziś.
No, co zrobi Kratos? Z tym?
Idziemy do Jotunheimu, prawda?
Z taktycznego punktu widzenia to wasz najlepszy i jedyny ruch. Tylko tam nie pójdzie za wami człowiek, który nie może zginąć.
Co mamy zrobić?
Tak!
Najpierw odrąbcie mi głowę.
Zaraz co?
Odyn upewnił się, że żadna broń, nawet młot Tora, nie uwolni mnie z tych więzów. Na szczęście moje ciało jest zbędne. Potrzebny nam tylko ktoś, kto ożywi moją głowę za pomocą dawnej magii.
Dawnej magii. W lesie żyje wiedźma. Zna dawne rytuały.
Jeśli nam pomoże, to warto spróbować.
A jeśli się nie uda, będziesz martwy.
Odyn mnie torturuje. Codziennie, bracie. Zajmuję się tym osobiście i wierz mi, jego kreatywność nie zna granic. Codziennie. To nie jest życie.
Jak chcesz.
Nie mogę na to patrzeć.
Oho, ho, ho, ho. To będzie chyba drastyczna scena.
Bracie, gdybym miał się nie obudzić, musisz coś wiedzieć.
Długo się nie odzywałem.
Chłopiec, im dłużej zwlekasz z wyjawieniem mu prawdy, tym bardziej mu szkodzisz. Znienawidzi cię i możesz go stracić na zawsze.
Jest wiele rzeczy, których nie powinien o mnie wiedzieć.
A, cenisz swoją prywatność bardziej od swego syna?
Za bardzo się wczułem w cutscenkę.
A teraz odrąbię ci głowę.
Można i tak.
<laughs> A teraz. Jak to zrobił? A teraz odrąbię ci głowę. Można i tak. Jeb.
No.
Można? Można. I co? Świetnie.
Jotunheim! Idziemy do Jotunheimu! Odnajdziemy zaginiony świat gigantów.
Tak pójdziemy do Jotun...
To...
Bardzo męczące.
Młody.
Tak, to miałem na myśli.
Tak pójdziemy do Jotunheimu z na razie, z tego co widzę, martwą głową. Ciekawe co powie wiedźma, jak przyniesiemy mu martwą głowę, żeby ją ożywiła. Jak myślicie?
Więc to jest most do Jotunheimu. Wygląda jak te dziwne wrota, które widzieliśmy.
Czy nic z tym nie można zrobić?
Mimir na pewno podpowie nam, co zrobić, jeśli uda nam się go wskrzesić.
Pewnie ta. Pewnie ta. Dawaj, otwieraj tę skrzynię.
Wkrótce przełożymy te runy z Muspelheimu.
No. Idziemy tutaj.
Pamiętasz, jak trafić do domu wiedźmy?
Tak, jest w krwisto-czerwonym lesie na południe od jeziora. Znam dokładną drogę.
No ja też. Ja bym tutaj
Mam nadzieję, że wróciła z Alfheimu i ożywi Mimira.
wziął spadochron i poleciał.
Był miły, zanim obciąłeś mu głowę.
Ja bym wziął spadochron i se poleciał tam. Po prostu. Czyli co? Idziemy do wiedźmy z martwą głową. O. Tu mamy co? Nową lokalizację.
I możemy się przenieść. Ej, no to do domu wiedźmy mi się wydaje, że będzie stąd szybciej. Czyli tutaj mamy jakby taką drogę po prostu. No właśnie tam. Dobra, przejdziemy się tą drogą.
Spójrz na to! To musi być gałąź drzewa świata.
Nawet nie idź tam.
Chłopcze, trzymaj się ścieżki.
Nie.
Pewnie, tak.
Nie idź tam. Tam nie wolno chodzić. A Brok miał dobry pomysł tutaj.
Baldur był u nas w domu. Jeden z asów. Baldur. A ty z nim walczyłeś i wygrałeś.
Tak.
Jednym z synów Odyna, bratem Tora. Ściga nas razem z bratankami. Co tu się dzieje?
Jeśli ożywimy głowę, może ona ci odpowie.
Dobrze. Wiesz, to głupie, ale liczyłem, że we wnętrzu tej góry znajdziemy giganta. Chyba naprawdę opuścili Midgard. Wszyscy oprócz węża. Może być ostatnim z rodu. Też jesteś ostatnim z rodu? To dlatego nie lubisz rozmawiać o...
Z rodu?
No wiesz, z rodziny. Tej przed mamą i mną. Tam skąd pochodzisz. Twoja matka, twój ojciec.
Dobra, daleko jeszcze, a ten młody ciągle gada.
To nie jest odpowiedni moment.
Rozumiem.
Jezu, młody, już przestań, przestań tyle pytań zadawać, naprawdę. Ja się odezwać przez ciebie, młody, nie mogę. Siema, Brok, przyszliśmy twoim teleportem magicznym.
Bro! Bro! Bro!
Czego? Mam jebaną przerwę! Ja się na ciebie nie wydzieram, kiedy siedzisz i dłubiesz sobie w nosie.
Co powiedział? On
Zostaw go, chłopcze.
przeklinają w tej grze? Pierwszy raz chyba przekleństwo usłyszałem.
Już i tak przerwaliście mi wypoczynek. Zostańcie, jeśli chcecie.
Nie jesteśmy głodni.
To dobrze. Nie miałem zamiaru się dzielić.
Spotkaliśmy Sindriego.
Gratulacje. Pewnie znowu pozwoliliście mu spieprzyć coś z moim toporem, co? Zobaczmy, jak bardzo. Ten imbecyl nie umiałby ustalić właściwej wagi i wyważenia nawet własnego kutasa.
<laughs> Co powiedział chłop? Nie wierzę, nie, to jest mimo wszystko,
Nie przymiera głodem?
Chyba nie.
że jestem zmęczony, to jednak trochę mnie nakręcił ten odcinek śmiechem po prostu.
Dobrze. Pięknie.
Śmiechem mnie nakręcił.
To czego jeszcze, kurwa, chcecie, co?
Bywały sytuacje, gdy Sindri tak skupiał się na pracy, że nie pił i nie jadł.
Dobra.
A jak wreszcie mu się przypomniało, to i tak sam sobie nie gotował. Cały apetyt widać przypadł mnie. <laughs> Razem z mózgiem.
Tęsknisz za nim.
Co? Za tym szajbusem? Co ty tam wiesz?
Chodzi mi o to...
Możesz przestać? Próbuję się skupić. Już i tak mam przerwę od przerwy.
No przerwa od przerwy.
Pomożecie mi w czymś?
No na razie nie, ale Brok, uspokój się, ty jakiś agresywny dzisiaj.
No to do roboty.
Dzisiaj Brok jakiś agresywny jesteś, chłopie. Tu. Nie, ja bym bardziej tutaj. Lewiatan. Nie, nie, nie mogę.
Młody,
Tu też nie. Tu też nie. Ręce też chyba nie. Nie, nie, nie. Tu. Nie. Tu. A mogę? Nie mogę. I tu? Nie, no to czyli nic.
przestańcie marnować mój czas.
Czy nic nie zrobimy. Dobra, Brok, siema. Nie denerwuj się, chłopie, już tam przestań krzyczeć na ludzi. A my idziemy do wiedźmy. Co chłop gada? Nie wierzę w niego.
Chłopcze, jak wrócić do wiedźmy?
Najpierw znajdźmy łódź.
Ojeju. Taki zmęczony jestem, a tyle się działo w tym odcinku.
Widziałeś tam coś? Ta wieża!
Wiecie co?
Nie widzę żadnej wieży.
Powiem wam tak.
Może mi się przewidziało.
Może pozwolę sobie na bardzo krótki odcinek, a w zamian obiecuję, że w następny dzień będzie następny odcinek po prostu. I dłuższy odcinek, w końcu dłuższy odcinek. Zaniesiemy tą martwą głowę do wiedźmy, bo naprawdę nie mam siły nagrywać. Oj, naprawdę nie mam siły, wiem, że to jest naprawdę krótki odcinek, naprawdę tak mało zrobiliśmy w tym odcinku, ale mam nadzieję, że się spodobało, docencie to, błagam, docencie to łapeczką w górę i czekajcie na nowy odcinek. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.